Bóg jest dobry. Witam, kochani. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mamy tak wspaniały czas dzisiaj i możemy być na żywo, udzielić Słowo Bożego, które Bóg dawał do nas, dla was dzisiaj. To jest takie wielkie, wielkie błogosławieństwo, kiedy przejdziemy w taki sposób, żeby głosić Słowo Bożego. Halleluja. Bóg jest dobry i wspaniały, On jest wielki. Amen. Jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi, kiedy modlę się o Kościoła, kiedy modlę się o każdy z was, kiedy modlę się o każdą osobę, która wyśli prośbę modlitwa, każda osoba, która miała pytania i wysłamy odpowiedź. To jest takie mega błogosławieństwo i mega czas z Duchem Świętym. Słowo Bożego jest jasne, że osoba nie może być nowe narodzenia bez, e, bez Słowa i bez Ducha Świętego. I wiele razy w naszego życia myślimy, że jesteśmy nowe narodzenia, teraz potrzebujemy Ducha Świętego, teraz szukamy Ducha Świętego. Kochana, momenty, który dawał Twojego życia Jezusowi, ten jest dzień, który przyjmował Ducha Świętego. Nie ma osoba, która może być nowe narodzenia bez Ducha Świętego. Jesteśmy nowe narodzenie z powodu Duch Święty mieszka w nas i Duch Święty czynił nam nowe narodzenie. Bez Ducha Świętego nie ma osoba, która może być przekonywanie o grzechów. Tylko Duch Święty pokaże ciebie, że jesteś grzesznikiem i potrzebujesz zbawi-, zbawi-, Zbawiciela Jezusa Chrystusa. My idziemy i głosimy Słowo Bożego i możemy głosić miesiące, lato. Jeżeli Duch Święty nie rozmawia z tobą, ta słowa będzie bez owocu. Dlaczego jest bardzo ważne polegać na Ducha Świętego w naszego podróżu e, chrześcijańskiej albo życie z Bogiem. Bo jeżeli osoba nie polega na Ducha Świętego, ta osoba nie przyjmuje niczego od Boga. I Bóg chce, aby każdy z was, Bóg chce, aby każdy z nas, Bóg chce, aby każde dziecko Bożego widział, że z powodu jesteśmy nowe narodzenia, mamy Ducha Świętego. Kiedy masz Duch Święty w twojego życia, On prowadzi ciebie, On uczy ciebie, On dorazi ciebie, On pokaże ciebie drogi. Duch Święty przyjechał w naszego życia, żeby pokazywać nas, co jest dobre, co jest źle, jaki jest kierunek, który możemy iść, żeby podobać Pana Jezusa Chrystusa. A Jezus w jego kazaniu on powiedział, rzeczy, które ja robię, nie robię tylko we własnej siły. Ja robię rzeczy, które Ojciec mówi do mnie robisz. A Duch Święty przekazał do Jezusa Chrystusa wszystkie rzeczy, które Ojciec chciał, aby On robił tutaj. A Duch Święty pomagał Jezusa, Duch Święty dawał go mocy, żeby On był w stanie funkcjonować tutaj na ziemi z Bożej mocy.
Jesteśmy tutaj ten poranek, żeby naprawdę, kochany, rozmawiać z Tobą i zachęcać Ciebie wracać do Ducha Świętego. Bez Ducha Świętego Kościół jest pusty. Bez Ducha Świętego głoszenia jest puste. Bez Ducha Świętego Twoje życie duchowego nie ma owocu. Bez Ducha Świętego zostajemy tylko z wielkie słowo, mądre słowa, pytaniami, które nie prowadzą do Boga, które nie prowadzą ludzi do wzrostu duchowego. Mamy ducha, która nawet zniszczy inne ludzi duchowego. Dlaczego nie mamy Ducha Świętego? Duch Święty nie jest emocja. Wiele razy mamy takie emocja, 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 emocja. Duch Święty można, kiedy Duch Święty przyjdzie do twojego życia, on można powo- być powodu, że jesteś taki emocjonalny, masz takie emocje i to jest moment, który nie można nawet, nie można kontrolować emocji w twojego życia. Przyjdą, jest taki ogień, jest taki o, pasja, jest taki inny rodzaj manifestacji w twojego życia, który jest przez Ducha Świętego. Ale jest inne niebezpieczne strony, miejsce, które ludzi są pełne emocji, a one myślą, że te emocja jest Ducha Świętego. Emocja nie można manifestować Ducha Świętego, ale Duch Święty można manifestować emocja. Kiedy my chcemy, aby Duch Święty był przez emocja, to nie będzie działać. Dlaczego musimy wierzyć w Niego, przyjmować Słowo Bożego, wierzyć, co Słowo Bożego mówi, a to będzie całkowicie zmienić naszego życia. Jak my wierzymy, że mamy Ducha Świętego, dzień, który dawał naszego życia Jezusowi, Duch Święty przyjechał w naszego życia. Bo Słowo Bożego mówi w Ewangelii Jana trzeci rodzaj, że osoba nie może być nowe, osoba nie może być nowe narodzenia, jeżeli nie jest przez ducha i woda. Ta woda jest Słowo Bożego, które my słyszymy. Kiedy słyszymy Słowo Bożego, Duch Święty potwierdza ta słowa w naszego życia. A teraz nasza reakcja jest akceptować potwierdzenia Słowa Boże, potwierdzenia Słowa Bożego przez Ducha Świętego w naszego serca. A jeżeli akceptujemy to i pokutujemy nasze grzechy, jesteśmy zbawieni. Zaczynamy życie z Bogiem, zaczynamy dobre podróże z Bogiem, zaczynamy życie, które prowadzi nam do miejsca, które widzimy Boża manifestacja, widzimy Boże łaska, widzimy Boże miłości, widzimy na, na, naturalne moce Bożego, które działa w naszego życia. Bóg chce, aby każdy wierzący widział, że największy dar, który On dawał do nas, jest dar zbawienia. Zbawienia, a nie możemy przyjmować zbawienie bez Ducha Świętego. A Duch Święty przyjechał w naszego życia od momentu, który przyjmowaliśmy tego, te, te zbawienie. To ma Ducha Świętego w pełni, nie połowę Ducha Świętego, nie, nie pełny Ducha Świętego, masz pełny Ducha Świętego. Tak sam Duch, który był na, na Panie na z Jezusem, tak sam Duch, który zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, tak sam Duch, który Jezus działa z Niego, tak sam Duch, który Jezus ogłosił, że Duch Pana jest nade mną i namaścił mnie. Ten sam Duch, który Biblia mówi do Dzieje Apostolskie dziesięć trzydzieści osiem, że tak sam, jak Bóg namaścił Jezus z Nazaretem z Duchem Świętym, ten jest Duch, który jest w twojego życia. Duch, który Jezus powiedział w Ewangelii, w Dziejach Apostolskich jeden dziewięć, że będziecie przejmować mocy, kiedy Duch Święty zastąpi do was, a będziecie moi, będziecie moi, na, e, moi, moi świadkami. Ten jest tak sam Duch. Tak sam Duch. O, szakapataja. Libagareto kolobasia. Lerebosia kataladia gadosia takadiada. O, rikatalabalosia to. Lindolobosia kataladiada. Tak sam Duch. He, he, jakato. Duch Święty przyjdzie. Napełni każdy z nam teraz. Lerebosia kataladia gado. Lindolobosia ka, rekelebrosia kataladi. A Duch Święty jest z nami teraz. Jest tutaj. Jego obecność jest tutaj. Jego namaszczenie jest tutaj. Przejmować go w imieniu Jezusa Chrystusa. Każdy, każdy z was przejmować Ducha Świętego. Przejmować, przejmować go, przejmować go. Rekolobosia kataladiada. Dziękuję, Duch Święty, że jesteście pośród nas. Przyjdzie manifestować Twojego mocy. Dotyka każda osoba, która jest live teraz, która ogląda teraz. Pozwoli, aby ludzi serca, rozumu byli otwarte, aby ten poranek doświadczyli Ciebie, Ducha Świętego, jak nigdy wcześniej. Pozwoli, aby Twojego mocy manifestował jeszcze raz w życiu dla ludzi. Przyjmować mocy Ducha Świętego. Przejmować mocy Ducha Świętego. Przejmować mocy Ducha Świętego. W imieniu Jezusa Chrystusa. Lira basokiyata. Amen. Lira gasokiyata lado. Rekele basokiyata ladia. Duch Święty chce manifestować Jego mocy pośród nas. I On chce, aby każda osoba, każde dziecko Boże otwierało serce na Niego.
I mówi, Panie, jestem tutaj. Wiemy, że jesteście w mojego życia pełny Duch Święty. Jesteście w mojego życia pełny, cały pełny Duch Święty. Jesteście we mnie. Tak samo Duch, który działał z prorokami, tak samo Duch, który działał z Jezusa Chrystusa, tak samo Duch, który działał z apostołami, jest w mojego życia. A Jezus powiedział, będziecie moi świadkami. Będziecie głosić Ewangelię, bo macie Ducha Świętego. A teraz Duch Święty w naszego życia, On robi wielkie rzeczy. Duch Święty, nie doświadczymy Go emocjonalnie. Pierwsze doświadczymy Go przez wiarę. Przyjmujemy Go, wierzymy, że On jest, zostaliśmy zbawieni przez Niego, mamy życie wieczne przez Niego, żyjemy z Niego, On jest obietnica Ducha Świętego. Jezus powiedział do Jana ósmy, Jana czternaście, Jana czternaście, tutaj Jezus powiedział czternaście, szesnaście. On mówi, że a ja będę prosił Ojca i da wam innego pocieszyciela, aby z wam był, z, z wam był na wieki. To jest Duch Święty, który przyjdzie w naszego życia i On będzie z nami na wieki. Zobacz, Ducha prawda, którego świata nie może przyjąć, bo go nie widzi ani go nie zna. Wy jednak go znacie, gdyż z wami przebywa i w was będzie. E, osiemnasty. Nie zostawię wam sierotami, przyjdę do was. Duch Święty przyjdzie do nas. Jezus nie zostawia nam sierotami. On będzie wysłać Ducha Świętego w naszego życia. Jeżeli jesteście nowe narodzenia człowieka, jeżeli ty jesteś nowe narodzenia osoba wierząca, Bóg nie zostawia ciebie sierotami. On jest z tobą. On patrzy na ciebie. On widzi twojego życia. On rozumie życie, które się dzieje w twojego życia. A On chce, aby ty polegał na Niego. On jest Ducha prawda. On mówi prawdę. On nie kłamie. On nie manipuluje. On pokazuje prawdziwe drogi do każdego wierząca. A tutaj Słowo Bożego jest, kiedy Duch Święty przyjdzie w naszego życia, On namaści nam, On, On napełni nam, On daje nam Jego mocy, mocy Ducha Świętego. Potrzebujemy ta mocy, kochana. Zostawić twoje rodzaje życia, które jest religijne, pełne, pełne religia, pełne słowa. Ja znam całe Pismo Świętego. Ja czytałem każdą książkę. Ja mam książkę o Ducha Świętego. Masz książkę o Ducha Świętego. Czy masz relację z Duchem Świętym? Czytałeś dziesięć książki o wiara. Czy masz wiara w twojego życia? Czytałeś książki o relacji z Bogiem. Słyszałeś kazania o ogień Ducha Świętego. Czy jest ogień w twojego życia? Słyszałeś, jeszcze raz czytałeś, jeszcze raz mówiłeś, nawet głosiłeś kazania o Ducha Świętego. Czy jest Duch Święty w twojego życia? Kochana, koniec religia, Koniec tradycja, koniec litery. Jest moment, w którym każdy z nas powinien żyć z realny Boga, realny Ducha Świętego. On mieszka w nas, On jest w nas, On chce prowadzić nas, On chce pokazywać nam prawdę, On chce życie w twoje, w twojego życia w obfitość. Czy pozwolisz Go prowadzić twojego życia? On jest Duch Święty, On jest pełny mocy, On jest pełny miłości, On jest pełny power, a On chce manifestować Jego power twojego życia. Kochana, kiedy ja doświadczyłem Ducha Świętego, On zmienił całkowicie mojego życia. Moje kazania, które ja głoszę, nie głoszę tylko, bo czytałem Pismo Święte, głoszę, że Duch, bo, bo Duch Święty objawia do mnie i On daje mnie słowa dla ciebie, a ta słowa w ciebie przyjdzie w twojego życia, żeby zmienić ciebie całkowicie. Otwiera twojego serca, kochana, otwiera twojego serca ten poranek. Duch Święty jest dostępny. On czeka na ciebie. O, Duch Święty uwalniał mnie od grzechów. Duch Święty zmienił moja natura. Duch Święty, spotkania z Duchem Świętym zmienił moje rodzaje myślenia i sposobu myślenia. Spotkania z Duchem Świętym zmienił moje języka. Ludzie są w kościele, ludzie mówią o Duchu Świętym. Jeszcze żyją stara natura. Jak to może być osoba, która Duch Święty prowadzi i picha też prowadzi ciebie? Jak może być osoba, która Duch Święty prowadzi, a ta religia prowadzi ciebie? Osoba, która jest prowadzona przez Ducha Świętego, ta osoba jest zmiana w jego życiu. Kochana, przyjmować prawdziwy Ducha Świętego, nie religijny Ducha Świętego, nie połowę Ducha Świętego, wypełni. On kiedy przyjdzie do naszego życia, On zmienia nam, On daje nam życie, On zmienia całkowicie naszego życia. A Duch Święty chce, Duch Święty chce, aby dzisiaj każdy z nas otwierał serca dla Niego i powiedział do Niego: jesteśmy gotowi, jesteśmy gotowi, przyjdzie Duch Święty, dotyka mnie, namaści mnie, zmienia całkowicie mojego życia. Przyjdzie Duch Święty, przyjdzie Duch Święty, ja otwieram mojego serca dla Ciebie, ja chcę, ja chcę doświadczyć Ciebie jeszcze raz w mocy i chwałę. Przyjdzie Duch Święty, a On jest tutaj, żeby manifestować Jego łaska. On jest tutaj, żeby manifestować Jego zwycięstwo. Otwiera twojego serca na Niego. On patrzy na ciebie i mówi: córka, czy jesteś? Syna, czy jesteś? Ja chcę działać z tobą. Ja chcę uwalniać ciebie od tego narkotyka. Ja chcę uwalniać ciebie od ten alkohole. Ja chcę uwalniać ciebie od tej nienawiści. Ja chcę uwalniać ciebie od to niewiara. Ja chcę uwalniać ciebie od tego smutek. Zobacz, jak smutek atakuje ciebie. Zobacz, jak samotność atakuje ciebie. Zobacz, jak kryzys atakuje ciebie. Zobacz, jak finansowy szatan walczy z twojego finanse. Zobacz, jak szatan walczy z twojego uczucia. Duch Święty chce, Aby ty przyjechał do Niego i On będzie daje ciebie mądrości. Duch Święty, kiedy On przyjechał w mojego życia, On dawał mnie mądrości. Mądrość, której nie ma człowiek, powinna dawać do mnie. Szkoła nie wdawała mnie to, to mądrości, ale Duch Święty przyjechał w mojego życia i dawał mądrości. Halleluja, halleluja, halleluja. Boże, dziękuję za Twoje mądrości. Boże, dziękuję za Twoje mądrości. Boże, dziękuję za Twoje mądrości. Bóg jest dobry. Bóg jest wielki, Bóg jest wspaniały, Bóg jest dobry, Bóg jest wielki, Bóg jest wspaniały. Kochana, wszędzie, które jesteście, otwiera Twojego serca i wierzę w Pana Jezusa Chrystusa. Przyjdzie czas, czas jest teraz, który każdy z nas będzie doświadczyć Boże mocy, łaska Bożej i manifestacja Jego mocy w naszego życia. Wszędzie, które jesteście, ja zachęcam Ciebie, kończę, kończę życie duchowego, pełne religia. Przyjmować Pana Jezusa Chrystusa. On robi wielkie, wspaniałe rzeczy przez nam. On zmienia nam. On daje nam przyszłość. On pokaże nam prawdziwe życie i realne życie z Bogiem. Tylko w Jezusie mamy zbawienia. Tylko w Jezusie mamy pełne radości. Tylko w Jezusie możemy zobaczyć Jego łaskę i miłość. Tylko w Niego namaszczenia Ducha Świętego manifestuje. Nie wiemy, gdzie jesteście, nie wiemy, jak się czuje. Może być jesteście jeden z tych ludzi, które są emocjonalne, a emocje prowadzi życie duchowego, emocje prowadzi i, ale ja jestem tutaj i mówię do ciebie, Pan Jezus, Jezus Chrystus powoła ciebie jak córka Boża, żeby życie wypełnić, żeby życie wypełnić, pełność, pełność Bożej łaska i pełność Bożej miłości. A wszędzie, które jesteście, teraz jest dobry moment. Otwiera twojego serca i mówi Duch Święty, ja pragnę Ciebie, ja pragnę Ciebie, ja pragnę Ciebie. Przejmować mocy Ducha Świętego, przejmować łaskę Ducha Świętego, przejmować namaszczenia Ducha Świętego. Kiedy On przyjechał w mojego życia, On zmienił mnie całkowicie, a najbardziej, kiedy byłem ochrzczony w Duchem Świętym, zaczynam mówić po języka. Kiedy ja mówię po języka, o, ja, ja chodzę inaczej. Kiedy ja mówię po języka, gdy moc Ducha Świętego manifestuje przez mnie. Kiedy ja mówię po języka, jak powiedział, że moja natura się zmienia, bo tu nie chodzi o Duch Święty, nie chodzi o mnie. Kiedy ja mówię po języka, jestem doładowanie. Wolno, depresja nie ma miejsca w mojego życia, smutek nie ma miejsca w mojego życia. Kiedy ja mówię po języka, ta języka doładuje, ta języka buduje mojego duchowy człowiek. I kiedy ja mówię to po języka, mój charakter się zmienia, bo ja mówię Po języka, to jest nie, nie jest języka tutaj na ziemi, to jest języka Ducha Świętego. O, ria kataladia dagabosiata. Kiedy ja mówię po języka, dobre, ja słyszę, co Bóg mówi do mnie. Głos Bożego jest wyraźny, głos Bożego jest jasny. Kiedy ja mówię po języka, lora basokiata, ja wrasta w wiara. O, kiedy ja mówię po języka, lore bosiakata, przyjmuję, przyjmuję objawienia od Boga. Kiedy ja mówię po języka, z powodu być namaszczony, z powodu być namaszczony i napełniony z Duchem Świętym, kiedy ja mówię po języka, mój rozum, mój rozum otwiera się, ja rozumiem inaczej, z powodu mówienia po języka, lira bagasoki atalado, ja mówię inaczej, rekolobosia kataladiaga, o, rikolobosia kato, nawet ja mogę mówić, rozmawiasz inaczej, lera baso, ja, you act different, rekolobosiaka, robisz rzecz inaczej, jesteś napełniony z Duchem Świętym, a Duch Święty chce napełnić każdy z nas. Duch Święty chce, aby każde dziecko Boże, każda córka Boże, każdy syn Boży był napełniony. Kiedy jesteśmy napełnioni, robimy rzeczy inaczej, myślimy inaczej. Patrzcie w wspólnota, będzie wierzyć, to brat jest napełniony. Nie z powodu on mówi po języka, ale zobacz, jak on żyje, zobacz, jak on reaguje. Nie, czasami możemy mieć emocje, czasami możemy manifestować, czasami możemy robić różne rzeczy, ale najważniejsze w życiu jest relacja z Duchem Świętym, a to relacja zmienia nam. A najbardziej, kiedy mówimy po języka, są ludzie, którzy mówią po języka. Języka są fabrykowane, tylko z języka są w ciało. Dlaczego ty mówi po języka i przeklinasz tak samo usta? To nie to niemożliwe, to nieprawdziwe. Więcej mówię, zaczynam mówić więcej po języka, a więcej mówimy po języka, Bóg zmienia nam całkowicie. Kochana, nie akceptować, aby szatan rządził na twojego życia. A są inne ludzie, one będą mówić po języka, ale jeszcze żyją, żyją, żyją w, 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 w stare życie. Bóg się naprawdę przemienia ciebie, zmienia całkowicie twojego życia. Nie daje miejsca do szatana, nie pozwoli, aby szatan rządził w twojego życia. Mamy Ducha Świętego, a Duch Święty w naszego życia. On pomaga nam, On wzmacnia nam, On pokaże nam drogi. Mamy power, mamy E O C, mocy, które dostaliśmy przez Ducha Świętego, a to mocy robi nam wyjątkowi osoba, ta mocy robi nam wyjątkowi kobiety, wyjątkowy mężczyzna. Przez mocy Ducha Świętego możemy głosić Słowo Bożego z odwaga. Przez mocy Ducha Świętego możemy nakładać ręce do chorych, a one są uzdrowione. Przez moc Ducha Świętego możemy w nasze ręce, a ludzie wypada w ogień Ducha Świętego, w mocy Ducha Świętego. Przez moc Ducha Świętego demony uciekają. Przez moc Ducha Świętego widzimy Boże działania, Boże mocy, Boże manifestacja. A my, dzieci Boże, potrzebujemy chodzić w mocy Ducha Świętego. Nie ma drugiej Ewangelia, które możemy głosić. Apostoł Paweł mówi, moje głoszenia, moje kazania, to nie było słowo mądrości ludzkiej, ale było demonstracja Słowa Bożego. Dlaczego w Kościele możemy demonstrować Słowo Bożego w mocy i w chwale? Uwalnia ludzi, uzdrawia ludzi, zmienia ciela ludzi przez prawdziwe Słowo Bożego. Kochana, nie robi Słowo Bożego jak religijność, nie robi rzeczy Słowo Bożego jak kulturę rzeczy. Słowo Bożego jest realne. Słowo Bożego jest prawdziwe. Słowo Bożego stoi, aby Bóg manifestował Jego zwycięstwo w naszego życia. I rozmawia z każdym z was, jak do dziecko Boże, jak Syn Boży, który jest tutaj. Jest twojego momentem przyjmować Ducha Świętego. Jest bezpłatny dar, który Bóg daje do nas. I Bóg chce, aby każda osoba przyjmowała moc Ducha Świętego, przyjmowała łaska od Boga, przyjmowała miłość od Boga, akceptowała dary, które Bóg daje do nas bezpłatnie. I otwiera twojego serca. Otwiera teraz twojego serca. I mówi Pan Jezus, ja otwieram moje serca, przyjdź w moje, napełnij mnie swojego ogień. Jesteśmy gotowi głosić Ewangelię, ale nie pusty. Jesteśmy gotowi uczyć Słowo Bożego, ale nie pusty. Jej, jesteśmy gotowi chodzić w mądrości Bożej, ale nie, nie mądrości, które zabije inne ludzi. Jest czas wstać, kochana, i chodzić w Słowo Bożego. A inne ludzi siedzi, czasami przyjdą. Ludzie, którzy nie mają Ducha Świętego, są te ludzie, którzy ludzie siedzą w kościele i wybierają tylko. A pastorze dzisiaj mówił o katolicy, pastorze dzisiaj mówił o dziesięcinie, pastorze dzisiaj mówił o kościele, ludzi, którzy przyjdą do kościoła, pastorze dzisiaj mówił o przekleństwo. Kochana, kochana, przyjmować słowo, które Bóg mówi do ciebie. Po co to ta osoba, która ma Ducha Świętego? Ta osoba nie można usprawiedliwia ludzi, którzy nie są zbawienia. Nie można usprawiedliwiać ludzi, którzy nie mają relacji z Bogiem. Nie można! A jeżeli robi takie rzeczy, to znaczy jest źródło grzechu twojego życia. Pokutować! Jezus powoła ciebie, a On chce, aby twojego życia było zmienione. Nie możemy mówić, że mamy Ducha Świętego. O, Duch Święty prowadzi mnie. Są inne ludzie, musimy robić checking. Musimy, musimy wracać i robić i patrzeć na inne rodzaje wiara ludzi. Ja jestem zbawiony. Ja wierzę w Jezusa, a ty wierzysz w Jezusa Chrystusa. Jestem, żyję w grzech. O, ja, jesteście wierzący, tak? Nawet szatan wierzy. Jaka jest różnica między ciebie i szatana? Szatan wierzy, że Bóg jest. Ty wierzysz, że Bóg jest. Jaka jest różnica? Nie będziesz zbawiony z powodu wierzyć. Będziesz zbawiony, kiedy twojego serca wierzy w Boga i kiedy czyni Jezus jak twój Pan i Zbawiciel. Wierzę w co Jezus robił dla ciebie, akceptuję to i żyję to. Nie chodzi tylko ja wierzę, wierzę, ja wierzę. Demony wierzą, że Jezus jest. Dlaczego kiedy mówimy w imieniu Jezusa Chrystusa, one wierzą, one rozumieją, kim jest Jezus, a one uciekają. Nie chodzi tylko o wiarę, kochana. O wierzę, wierzę, wierzę. Wiara jest fundamentem. Ale wiara sama, szatan też ma wiara.
Nawet ateiści mają wiarę, oni wierzą w kłamstwo. Wiara jest, zależy co wierzy w niego. Ale prawdziwa wiara prowadzi nam do miejsca, które my co my wiedziemy, robimy, co my wierzymy. Tak jest prawdziwa wiara. Wiara bez uczynku jest martwa. A jeżeli ty mówisz, ja wierzę w Boga, ja wierzę w Kościele, ja wierzę w Kościele, ja wierzę w Boga. Kościół nie zbawia, Jezus zbawia. Pastor nie zbawia, Jezus zbawia. Otwiera twojego serca na Pana Jezusa Chrystusa. A wiele ludzi są inne ludzi, które kiedy słyszy, że pastor nie zbawia, on mówi, o, pastorze niepotrzebny, nawet nie musisz szanować go. Ej, Bóg jeżeli dawał ciebie pastorze, szanować twojego pastorza. Błogosławisz go, modlę się za niego. I cenisz rzeczy, które Bóg dawał do niego przez ciebie. Ludzie, którzy nie szanują i pastorzy. Te ludzie nie są błogosławieni przez te pastorzy. Ty masz pastorzy, które Bóg dawał do ciebie, idzie do innego kościoła, wie co, mój pastorze, ludzie, które przyjdą tutaj i zaczyna mówić o innym pastorze, mówi, ty będziesz mówić o mnie tak samo za dwa miesiące. Ty będziesz mówić tak samo za trzy miesiące. To nie chodzi o, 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 o tylko picha i buntu, który budujemy w naszego życia. Duch Święty uwalnia nam. Duch Święty pokaże nam prawdziwe drogi. Duch Święty pokaże nam prawdziwy kierunek. Dlaczego zachęca ciebie? Otwiera twojego serca na działania Ducha Świętego. Otwiera twojego serca na działania Ducha Świętego. Jeżeli nie mówi po języka, pragnie mówić po języka. Mówi po języka niż plotkować. Zostawisz plotkowania, mówi po języka. Zostawisz mówić bez sensu słowa, tylko brrr, zaczyna mówić po języka. Uwielbia Pana Jezusa Chrystusa. Są inni ludzie, szukają informacji tutaj i tutaj i udzielisz. Kochana, nie masz co robić z Bogiem. Bóg czeka na ciebie. Zostawisz taki rodzaj pracy bez interesu. Ludzie, którzy plotkują, nie mają niczego, jakie interesy. Przyjdzie do Pana Jezusa Chrystusa i otwiera twojego serca. A inne ludzie, są inne ludzie, którzy nie mają pokora w życiu. Ja jestem mistrzem, już ja znam wszystko. Ja nie mogę być uczniowy. Powiedział ciebie tak. Ja będę uczniowy do mojego, do końca mojego życia. Więc ja jestem uczniowy do, uczniowy do Jezusa Chrystusa i mój Ojciec Duchowego uczy mnie i trenuje mnie, więc ja karmię was bez wyczerpania. A w momencie, w którym ja mówię, o już ja jestem, już ja jestem, ja nie potrzebuję więcej uczy, być uczniowy. Jesteście kłamstwem i piekło czeka na ciebie, bo nie będziesz robić dobrze. Będziesz wpadać. To jest picha. W początku wpadki jest picha. Tak Biblia mówi. Przysłów. Otwiera twojego serca na Ducha Świętego. Duch Święty uczy nam i prowadzi nam. Zachęca ciebie ten poranek, żeby otwierał twojego serca. Pragnie Ducha Świętego. Nie religia. Można mieć całe Pismo Świętego i idzie do piekła. Nie spróbować wyglądać jak najmądrości osoba. Nie jesteś najmądrości. Nie może być mądry niż Ducha Świętego.
Osoba, która jest w drodze wypadku, jest to osoba, która pokaże, zobacz, ja wiem wszystko. Ja znam wszystkie tajemnice. Ja rozumiem wszystko. Boże, przyjdzie i panować tutaj. Przyjdzie prowadzić nam. Kochani, dzisiaj ja czuję w mojego serca potrzebny Ducha Świętego pośród nas. Każda osoba, która słyszy mnie, e, robi ewaluację w twojego życia. Jakie jest twoje działania z Duchem Świętym? Gdzie ty stoisz z Duchem Świętym? Duch Święty chce działać w twojego życia. On można tylko działać, jeżeli pozwoli go. Jesteście gotowi? Jeżeli tak, otwiera twojego serca. I Duch Święty będzie działać. Błogosławię Cię w imieniu Jezusa Chrystusa i ogłaszamy Boże działania. Boże działania w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże działania w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, dziękuję za Twoje działanie. Dziękuję za Twojego mocy w imieniu Jezusa Chrystusa. Błogosławię Cię, ogłaszamy Boże nadane mocy w Twojego życia teraz i na zawsze. Amen. Bóg jest dobry, kochani. Dzisiaj jest środa, spotykamy o godzinie osiemnastej dzisiaj. Słowo Bożego. Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały. Dzisiaj jest to ostatnia środa w naszego pierwszej połowy roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Przyjdzie i doświadczyć Bożej łaski i Bożej mocy. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochamy Was, kochani, błogosławię Was i do zobaczenia. Bóg jest dobry, Bóg jest wielki. Amen.